Paweł Jakubowski, witam na kanale Poszła Kontra i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Czas Doliczony, a dzisiaj zajmiemy się wyborem nowego selekcjonera piłkarskiej reprezentacji Polski, a tym nowym selekcjonerem został Michał Probierz. Jaki to jest człowiek, jaki trener i co to oznacza dla naszej drużyny narodowej? Jeżeli interesuje Was ten temat, to obejrzyjcie ten materiał do końca, a ja zanim przejdę do rzeczy, pozwolę sobie wspomnieć o subskrypcjach. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to kliknijcie subskrypcję już teraz i wtedy nie przegapicie żadnego nowego materiału, jaki się tutaj pojawi. Przechodząc już do rzeczy, można powiedzieć, że najbardziej zadowolony z tego wyboru powinien być Robert Lewandowski, ponieważ w rozmowie z Mateuszem Święcickim powiedział, że w reprezentacji Polski brakuje osobowości. No to proszę, przychodzą Michał Probierz, Sebastian Mila, Tomasz Kuszczak, który bronił w Manchesterze United, wygrał Ligę Mistrzów. No to są osobowości. Jeżeli oni nie są osobowościami, to już nie wiem, kto miałby być, więc teraz już naprawdę Lewandowski nie powinien narzekać na brak osobowości w kadrze. A mówiąc już tak całkiem poważnie, 3 miesiące temu byłem na meczu towarzyskim reprezentacji do lat 21 Polska-Finlandia. Po meczu ówczesny selekcjoner kadry U21 Michał Probierz pożegnał się ze wszystkimi dziennikarzami, z każdym sobie przybił piątkę. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że właśnie zbija ze mną pionę przyszły selekcjoner piłkarskiej reprezentacji Polski. Szczerze powiedziawszy, Michał Probierz nie jest trenerem z mojej bajki. Ja byłem za kandydaturą Marka Papszuna, jak chyba większość kibiców i obserwatorów w Polsce, ale wczoraj rozmawiałem z trenerem Januszem Białkiem, byłym selekcjonerem reprezentacji Polski U17, U19 i U20 i trener Białek powiedział takie zdanie, z którym nie sposób się nie zgodzić. To znaczy powiedział, że w tej chwili wybór selekcjonera to jest taki wybór, że kogokolwiek Cezary Kulesza by nie wybrał, to i tak zawsze ktoś będzie niezadowolony, bo jeżeli wybieramy Michała Probierza, to ktoś powie, że powinien być Marek Papszun. Jeżeli wybralibyśmy Papszuna, to ktoś by powiedział, że powinien być trener zagraniczny. Jeśli wróciłby Adam Nawałka, to znowu byłoby narzekanie, że po co wracać do tego, co było. No jeszcze się taki nie urodził, który by wszystkim dogodził. Tak jak mówię, Michał Probierz to raczej nie jest trener z mojej bajki, ale z drugiej strony, patrząc na ostatnie wyniki reprezentacji Polski, gdzie przegrywamy z Mołdawią po raz pierwszy w historii, po raz pierwszy od 70 lat, od 1953 roku przegraliśmy z Albanią, męczymy zwycięstwo z amatorską reprezentacją Wysp Owczych. Powiedzcie mi, czy może być jeszcze gorzej? Bo mi się wydaje, że tak źle jak było za czasów Fernando Santosa, który po prostu nie przykładał się do pracy z Polską i w ogóle nie był zaangażowany w tę pracę, tak źle już nie będzie, a może być tylko lepiej. Oczywiście pytanie, o ile lepiej? Czy to lepiej wystarczy, żeby awansować na Mistrzostwa Europy? Czy to lepiej wystarczy, żeby awansować na Mistrzostwa Świata? Czy to wystarczy, żeby poprawić atmosferę w reprezentacji Polski? Tak naprawdę teraz tego nie wie nikt i odpowiedzi na te pytania przyniosą najbliższe miesiące. Michał Probierz na pewno nie jest trenerem przypadkowym, na pewno nie jest trenerem znalezionym pod kamieniem w Pcimiu Dolnym, ale z drugiej strony trzeba też być szczerym, raczej nie miałby większych szans, aby zostać selekcjonerem piłkarskiej reprezentacji Polski, gdyby nie to, że prezesem PZPN-u jest Cezary Kulesza. Natomiast to, co powiedział Michał Probierz na tej pierwszej powitalnej konferencji prasowej, jest absolutną prawdą, ponieważ Michał Probierz nigdy nie prowadził Legii Warszawa, nigdy nie prowadził Lecha Poznań, prowadził Wisłę Kraków, no ale to już kiedyś tam dawno temu, jakieś 12 lat temu, to była końcówka tej słynnej ery Bogusława Cupiała. Wtedy w Wiśle Kraków panowało duże zamieszanie, było dużo zawirowań, trenerzy byli szybko zwalniani, więc siłą rzeczy również Michał Probierz zbyt długo w tej Wiśle Kraków nie popracował, ale w ciągu swojej trenerskiej kariery dwa razy zdobył Puchar Polski, dwa razy Super Puchar Polski z drużynami, które uchodziły za średnie w skali ekstraklasy, takimi jak Jagiellonia, Białystok czy Cracovia. No inna sprawa, jak sobie później poradził w europejskich pucharach. Głównym argumentem prezesa Kuleszy na korzyść Michała Probierza było to, że Probierz ma doświadczenie w pracy jako selekcjoner, bo od 14 miesięcy prowadzi reprezentację do lat 21. Tylko że ja tego argumentu no jakoś tak niespecjalnie go kupuję, dlatego że w reprezentacji U21 Michał Probierz prowadził takich piłkarzy jak Szymon Włodarczyk, Kacper Kozłowski, Filip Marchwiński, Kajetan Szmyt, Marcel Wędrychowski, Kacper Tobiasz, Mosór, Rakoczy i tak dalej. Natomiast w pierwszej reprezentacji będą Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik, Piotr Zieliński, Wojciech Szczęsny, Kamil Grabara być może też. Także to będą zupełnie inne postaci, zupełnie inne charaktery. Wracamy do tego słowa klucz, czyli do osobowości, ale też inne osobowości, zupełnie inny kaliber, zupełnie innym kalibrem jest prowadzenie młodzieżówki, a zupełnie innym kalibrem jest prowadzenie dorosłej reprezentacji, chociaż nie zmienia to faktu, że byli na świecie trenerzy, którzy poradzili sobie zarówno z jednym, jak i z drugim zadaniem. Trzeba jednak przyznać, że Michał Probierz ma mocny charakter, to trzeba mu zapisać na pewno na plus. Jak coś sobie postanowi, to nie ma przeproś i tak musi być, więc myślę, że chociażby pod kątem budowania dyscypliny w reprezentacji Polski taka rzecz będzie bardzo ważna. Natomiast jest też jedna rzecz, której się obawiam, ponieważ kiedyś przeczytałem biografię Tomasza Frankowskiego i tam jest kilka akapitów, jest kilka fragmentów, które niekoniecznie mogą świadczyć na korzyść Michała Probierza. Z tego, co pisał Tomasz Frankowski w swojej biografii, wynikało, że Michał Probierz jest taką osobą trochę toksyczną. To już nawet nie chodzi o to, że ma porywczy charakter, bo to raczej wszyscy wiemy, ale w odniesieniu, w sposobie traktowania niektórych piłkarzy można było mieć wiele do życzenia. No ale jakkolwiek byśmy tego wyboru nie oceniali, to na razie proponuję wstrzymajmy się z krytyką i pozwólmy nowemu selekcjonerowi pracować. Wiem, że większość z Was jest pewnie sceptycznie nastawiona do tego wyboru, ale w przeszłości już kilka razy bywało, że trenerzy, na których bardzo liczyliśmy, nas rozczarowywali, a trenerzy, którzy byli takim nieoczywistym i na pozór nielogicznym wyborem, zaskakiwali nas pozytywnie, jak na przykład Adam Nawałka czy Jerzy Engel. Może i tym razem będzie podobnie. Trochę więcej optymizmu, za oknem jest piękna pogoda, także może to będzie taki dobry prognostyk na tę nową kadencję Michała Probierza jako selekcjonera piłkarskiej reprezentacji Polski. Moi drodzy, jeżeli ten materiał w jakikolwiek sposób przypadł Wam do gustu, to zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami i żeby nie przegapić żadnego nowego materiału, jaki się tutaj pojawi. A z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.